Dzień dobry, witam na kanale Dog Corner. Ja jestem Ola, a to jest Dog Corner i witam Cię bardzo serdecznie. Od razu Ci przypominam, że do kupienia jest mój e-book do końca tego roku, tylko i wyłącznie, a z kodem dwa tysiące dwadzieścia trzy będziesz mieć zniżkę właśnie na ten e-book o psiej komunikacji. Poznasz, co to są sygnały zachowania, sygnały demonstracyjne, czy twój, zobaczysz, czy twój pies próbuje się dogadać z drugim psem, czy potrzebuje pomocy, czy zaczyna troszeczkę spuszczać z tonu, z, z napięcia swojego lub drugiego psa, czy właśnie potrafi koregulować, co robi, jak robi, jak po prostu rozmawia. To jest na maksa ważne. Moim zdaniem to jest taki podstawa do tego, żeby mieć psa. Dzisiaj też Wam pokażę, co się dzieje między dwoma psami. Jest to, są to dwa psiaki. Jeden filmik będzie z, z Shibą w wieku chyba pół roku, a drugi psiak, Nugat, tak w ogóle, owczarek szetlandzki. To jest psiak, który też wtedy miał siedem miesięcy, bo te filmiki już mam jakiś czas, siedem albo osiem miesięcy, czyli jakby <clears throat> spotkanie dwóch nastolatków. Inaczej będą rozmawiać psy, które się już znają, inaczej będą rozmawiać psy, które na przykład spotykają się w jakimś wąskim przejściu, kiedy to jest na smyczach, kiedy um, psy nie mają takiej swobody, tak? Nie mają tej przestrzeni, nie mają czasu. Te wszystkie elementy będą miały wpływ na to, jak będzie wyglądać ta interak- interakcja, no nie, dwóch psów. Powiem Wam, co ja tam widzę i oczywiście, jeżeli Wy też tam coś e, widzicie, a na pewno widzicie, to też mi możecie napisać w komentarzu na dole, co tam, jak tam, co tam jeszcze zauważyliście, dobra? Albo może się z czymś nie zgadzacie, może jakoś coś inaczej widzicie. To jest ważne tutaj, żebyśmy rozmawiali na ten, na ten temat. Jeżeli mój pies grozi, patrzy się mocno, frontalnie stoi do psa, moja Stefania jest bardzo napięta, oblizuje się i tak dalej, widać po prostu, widać, to nie jest pies, który się chce przywitać, chce się bawić, no to jednak na przykład widzę, że nadal wielu ludzi myśli, że to jest pies, który y, jest szalenie mm, otwarty do interakcji, no nie, no absolutnie. Dobra, jedziemy z tym koksem czy nie? Najpierw standardowo, słuchajcie, o, mamy dwie psiny, no nie, już mamy oczywiście psiny w takim, widzicie, ułożeniu, że tak powiem, leżącym. Puścimy sobie najpierw tą interakcję, aż już mi się tam ryje Stefania z tyłu. Puścimy sobie tą interakcję na razie na zwolnieniu, dobra? Żebyście tutaj mogli sobie na spokojnie zobaczyć, co tu się właściwie wydarza. Albo dobra, może na razie na tym, na normalnym, a potem na zwolnieniu.
Trochę coś tam
O.
oni się troszkę znają, więc to nie jest też tak, że oni jakby z, z, z chodnika jakby też
Tak, to są psy, które się znają. Są w podobnym wieku, byli razem na psim przedszkolu.
No nie, że jakby daje mu więcej fory, no nie? No ba.
Dwa całkiem różne charaktery. Mhm.
Brawo! Mhm. Teraz my sobie jakby nakierujemy się w tamtą stronę, dobra? O właśnie.
Już sobie damy na, yy, o, na zwolnione, wolnione tempo. Zwróćcie tutaj uwagę na to, czy psiaki mają rozluźnione ciała, czy nie. To jest jakby pierwszy taki mój odnośnik, no nie? I tu też Was jakby uczulam na to, że jeżeli do końca nie wiecie, czy pies się dobrze czuje w danej interakcji, czy nie, to tutaj sobie popatrzcie po ciele psiaka. Oczywiście Wy najlepiej znacie tego psa, bo na przykład, słuchajcie, Bao, czyli ten e, psiak Shiba, no to on, jeżeli on wstanie, on ogólnie ma ciało takie bardziej napięte, nawet jeżeli jest swobodny, ma bardziej napięte. Tak samo ten ogonek jest zakręcony. I on jest zawsze zakręcony, no nie? Widzicie, u Nugata ten ogon jest taki zwieszony. I tutaj sobie też zobaczcie, też ułożenie opiekunów. Tu jest jeden, nie wiem jak wam to pokazać, tu jest jeden opiekun, tutaj. Tutaj w ogóle trochę stoimy w takim, wiecie, w kółku najświętszej adoracji. Ja nie lubię w takim kółku stać, dlatego że to jest troszeczkę tak, że psy są wtedy wrzucone w tą interakcję i wtedy mi jest trochę trudniej określić, czy dobra, jest git, czy nie. I wtedy jak sobie patrzę, czy psy potrafią się od siebie odczepić, rozłączyć, jak potrafią coś innego zaproponować, a nie tylko takie tutaj dzikie szaleństwo, no to ja na przykład e, mówię, rozchodźmy się, zobaczmy, no nie, czy one w ogóle na nas zwrócą uwagę. E, tu była sytuacja właśnie taka, że my pójdziemy w, tam w innym kierunku i one faktycznie się e, rozeszły. E, I myślę, że im to troszeczkę pomogło. Dobra, to może sobie odpalmy od samego początku. Dobra, odpalamy rakietę. Zobaczcie. Są zęby. Oczywiście idą tutaj zęby. Nugat na przykład jest też owczarkiem. Zobaczcie, też są dwie całkiem różne rasy. Nugat jest owczarkiem szetlandzkim, jest to pies ym, zaganiający, jest to pies pasterski. On ma tendencję do takiego podgryzania, ma do tego tendencję. Y, Bao nie, ale zobaczmy, co tutaj dalej będzie. Ale też ma szczękę i ten, ten ząb jest na wierzchu, no nie? Zobaczcie, tutaj przepraszam Was bardzo, że to jest takie ruchliwe, ale no, to są jakby zajęcia na żywo i ja i rozmawiam z ludźmi, i patrzę na te psiaki i jeszcze fajnie, jakbym <laughs> zerknęła, czy mi się to nagrywa, czy nie. Czasami jest mi bardzo trudno te trzy rzeczy połączyć razem. Ale specjalnie dla Was, proszę.
Tu się też w ogóle zastanawiam nad tym, czy Bao jest psem, który, Bao jest psem, którego trudno w taki sposób wywrócić go. Więc ja tutaj też troszeczkę podejrzewam, że on, znając już też Nugata, znając te jego tutaj zachowania, on też y, sam w pewnych sytuacjach się kładł. Natomiast tutaj Nugat, proszę zobaczcie, cały czas go tutaj podgryzał. I teraz psiaki nie mają jakichś na maksa spiętych, e, spiętych ciał, ale też zobaczcie, że to jest na maksa intensywne, tam coś się dzieje, no nie? I cały czas obskakiwanie. Teraz na przykład Bao próbuje wstać, ale ten mu nie daje znowu wstać, no nie? Ten znowu, proszę bardzo, o, znowu go tutaj przewraca, ten maluch kochany. Myślę, że tutaj on już chciał wstać, ale no nie miał takiej opcji, dlatego że cały czas go Nugat tutaj podgryzał, no nie? I na przykład w tym momencie, powiem Wam szczerze, ja bym zawołała Nugata. Odwołałabym Nugata. W ogóle nawet to jest też coś takiego, że ja na przykład tutaj, jak staliśmy w takim kółku, no to one się nie potrafiły rozdzielić. Potem zaraz też zobaczycie, jak my się rozejdziemy, to to przejdzie w ogóle w gonienie się i tam będzie w ogóle zamiana ról, w sensie, że Bao będzie gonił Nugata, no nie? Tam będzie miał trochę większą, yy, powiedzmy, yy, chciałam powiedzieć, że też większy, większą przewagę, natomiast tutaj Bao jest większy, no nie od Nugata, tak czy owak. Ale to też nie znaczy, że no nie mógł sobie poradzić jakoś w tej sytuacji, no nie mógł po prostu wstać, nie? Bo ten go cały czas przewracał, drań jeden. Mhm. I na przykład tutaj myślę, że tutaj psiaki już to też przybrało taką formę rozładowywania się na sobie, trochę też takiego wyżywania się na sobie, no nie? I teraz rozładowywanie emocji nagromadzonych to też jest jakby społeczne zachowanie. Natomiast tu też chodzi mi o to, żeby to też było w umiarze i też to nie może wyglądać tak, że cały czas ten jeden pies się na tym drugim wyżywa. No nie, nawet jeżeli on jest mniejszy. Nie ma to żadnego tutaj znaczenia. Może być duży pies, może być większy, ale może sobie nie radzić z tym małym, no nie? I zobacz, jaka tutaj już Bao, tu mam wrażenie, że on już miał takie typowo, ej dobra, już dość, no nie, tu już, już, tu już to, to już jest dość, a ten go znowu i po uchu, no nie? I znowu to samo. Tu odepchnął go już mocniej, próbuje znowu wstać. Widzicie, on nie może w ogóle wstać.
I teraz też nie chcę, żebyście wy psie rozmówki traktowali w kontekście złe, dobre. To nie jest nic złego, to jest społeczne zachowanie. Natomiast patrzcie sobie też na to, bo psy mają naprawdę różne charaktery, różne doświadczenie, są na różnym etapie w swoim życiu. I teraz jeżeli y, Nugat będzie, czy Bao, jakby zabierani w trudne sytuacje, czyli będą zabierani w miejsca, gdzie są psy, które na przykład będą też w taki sposób się komunikować, w sensie cały czas będą na siebie napierdzielać, no to ten pies jakby nie będzie szukał innych komunikatów, innych strategii, a my też tu chodzi o to, żeby jednak budować sobie ten, te kompetencje u psa, żeby to nie był tylko jeden repertuar zachowań, tylko i wyłącznie, dlatego że jednemu psiakowi to spasuje, drugiemu nie. I tutaj na przykład już Nugat nie będzie wiedział, jak się ma z tym psem komunikować, no nie? Zobaczcie, otrzepanko. I to też jest takie, takie otrzepanie, to też mi mówi o tym, że dla Nugata to też nie jest łatwa sytuacja. To jest troszeczkę tak, że zafiksował się troszkę na nim i tak do niego dziubał, dziubał, dziubał i był moment, kiedy kurde, dobra, otrzepuję się, trochę zrzucam to napięcie i teraz na przykład to właśnie to było to otrzepanie, no nie? Tu. A tutaj znowu, zobaczcie, znowu Bao teraz na, naparza, no nie? Tu Bao już przyszedł bardziej do pogoni. O, próbował go złapać tutaj za ogon. Zatrzymać go. O, to też się dzieje bardzo blisko opiekunów, bardzo. Tą interakcję, tak, przerwałabym w sposób taki, że właśnie, tak jak zresztą tutaj też zrobiłam, że my sobie odeszliśmy i psiaki przeszły do pogoni. I wtedy bym zrobiła tak, że jedni opiekunowie pójdą w jedną stronę, a drudzy w drugą. Jeżeli to by nic nie dało, to byśmy sobie wzięli psiaki na smycz i byśmy się od siebie oddalili. Bardzo często też jest tak, że jak już na przykład zapinamy sobie psiaki na smycze albo odwołujemy je, no to wtedy to napięcie schodzi, no nie? I wtedy jakby ten pies jest troszeczkę taki, mm, dobra, okej, uff, nie wiem, pójdzie sobie w węszonko, pójdzie sobie w szarpanie, pójdzie sobie we wsparcie do, do opiekuna i yy, no, są w stanie w ogóle od siebie oddzielić się, odpocząć, no nie? Byłam też ciekawa, w jaki sposób Bao, właśnie ten, ten szybek, w jaki sposób on sobie poradzi i czy on będzie w stanie, no bo jednak on był większy, jemu się postawić i jednak mm, troszkę zwiększyć ten dystans. Natomiast tutaj widzę, że był taki trochę w kozi róg zapętany, no nie?
I tak, to są psiaki, które się znają, natomiast są też na tym etapie, gdzie dosyć sporo jeden i drugi nie potrafią odpuścić, dosyć sporo rywalizują i to może być dosłownie o wszystko rywalizacja, o kawałek ziemi, no nie, jakąś trawkę, o, o patyk, o e, bliskość tutaj z, o, z opiekunem, no nie? Dosłownie o wszystko. Tu jeszcze musi być sporo kontroli, bo widzę, że psy same z siebie nie odejdą. Tu trzeba im troszeczkę pomóc, no nie? Nie ma tutaj złego psa, nie ma tutaj dobrego psa, nie ma tutaj bardziej posłusznego, mniej posłusznego. Absolutnie. To są psiaki, które jeszcze nie mają takich kompetencji społecznych jak dorosłe psy, jeszcze też się nie czują pewnie w interakcjach z drugim psem. To są psy, które też sprawdzają, jak wpływają na drugiego osobnika, no nie? To jest też, no to, to jest też cecha tego okresu, no nie, dojrzewania, który jest dosyć ciężki dla psa, ale też dla opiekuna, nie? No nie?
Tu jasno się zrobiło.
O. I też mi chodzi o to, żeby Nugata, właśnie tego owczarka szetlandzkiego, żeby to zachowanie takiego podgryzania, żeby to się też nie utrwaliło i nie wzmocniło, bo mm, to jest też coś, co okej, wynika, może wynikać z jego takich predyspozycji rasowych, natomiast tutaj tego typu potrzeby raczej bym realizowała w, yy, za pomocą zabawy, szarpaka, a nie rozładowywania i takiego właśnie podgryzania kumpla, drugiego osobnika. O. Tym bardziej, że tutaj no, były komunikaty, ej, nie, nie, nie. Chociażby też to, słuchajcie, to było takie, dobra, dość, ileż można, no nie, noż ko- koleś, kurde, bele odejdź, no nie. No i druga rzecz taka właśnie, że też nie, nie mógł wstać, nie, nie potrafił w ogóle tutaj wstać, no nie. To też mi mówi o tym, że kurczę, no yy, nawet nie mógł się z tego jakby wykaraskać tak fizycznie. Chociaż tu może miał tą, tą okazję, ale jakoś tak się też kulał, kulał się. No i oczywiście też cała gama, yy, wiecie, jeżeli chodzi o tą, zobaczcie, jakie tu są pyszczyska, no nie? One są tutaj psiaki pobudzone i zęby są na wierzchu, więc to jest też tak, że są tu też elementy takiego grożenia, takiego właśnie, że ja jestem taki, wiecie, no silny, mocny, zły. No jeden i drugi to miał właśnie te paszcze takie, o właśnie, tu. Więc taką interakcję bym sobie przerwała, jeżeli bym widziała, że na moje odwołanie nie ma nic.